Nie ma to jak nowe darmowe mapki do wgrania do nawigacji. Zaraz Wam pokażę, skąd wziąć pliki, ale tu już mam przygotowane na pendrive'ie. Pokażę Wam, jak sprawdzić, co jest zainstalowane, jak puścić instalację, a potem Wam pokażę, jak przygotować pendrive'a, skąd ściągnąć, na co trzeba uważać i może jeszcze jakieś parę szczegółów się znajdzie. W każdym razie podpinamy sobie pendrive'a, może być też karta S D wsadzona tutaj do jednostki, obojętnie to, czy do portu jeden, czy do portu dwa. Em, tutaj sprawdźmy sobie najpierw, jaką mamy, e, aktualnie zainstalowaną mapę, żeby zobaczyć, z czego aktualizujemy tak naprawdę. Em, w Audi robimy to w ten sposób, że wchodzimy sobie pyk, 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 ale Wam tu migocze. W ustawienia, lewa szufladka, pielęgnacja systemu, informacje o wersji i tutaj widać bazę danych. Proszę bardzo, dwadzieścia dwadzieścia pięć, czyli to jest z początku roku, pierwszy kwartał, a teraz wyszły te na trzeci kwartał, dwadzieścia dwadzieścia pięć ukośnik dwadzieścia sześć, czyli mamy trochę nowsze. I tak pewnie jeździcie na, e, tym Google Mapsach i tak dalej. Za-, zaraz Wam powiem, dlaczego warto, e, sobie to zaktualizować, mimo tego, że niby nie korzystacie z nawigacji. No ale teraz pokażę Wam, jak puścić ten update. Albo można sobie zjechać tu chyba, z tego co kojarzę, jest aktualizuj kraje, albo to można zrobić z ukrytego menu, z tego czerwonego. Dobra, puścimy tutaj dzisiaj, co nie? Wybieramy źródło. Mamy to na U S B-ku. Trwa szukanie, proszę czekać. I zaraz Wam pokażę, jak to tu będzie wyglądało. Zazwyczaj to robię z ukrytego czerwonego menu, ponieważ wtedy nam się to, ym, ten system infotainment uruchamia ponownie, ym, w tym trybie aktualizacji, sobie to, ym, gdzieś tam leci i widać po kolei, które kraje idą i tak dalej. Wada jest tego taka, że wtedy system jest tak naprawdę nie do użytku, co nie? Bo jesteśmy w tym trybie aktualizacji, nic innego nie możemy robić, nie mamy radia, nie mamy, y, muzyki, nie mamy telefonu i tak dalej. Ale ym, pozwala też jednostka na taką aktualizację w tym trybie normalnym użytkowania i, on, i to sobie wtedy będzie leciało w tle. Wy możecie wtedy jechać autem bez problemu. O, zobaczmy. Baza danych, wersja bez migotania, proszę. Na dwadzieścia sześć, uruchom aktualizację. No to klikam uruchom aktualizację. Zostanie wykonana w tle. To migotanie ekranu czasem mi tu przeszkadza. No i to sobie tutaj leci. I jeżeli dobrze pamiętam, to możemy sobie teraz na przykład wejść do radia. Jesteśmy w radiu. No i to powinno sobie gdzieś tam w tle lecieć. Dobra, wejdźmy sobie do menu może. Jeszcze raz zobaczmy, jak wygląda to tutaj w ustawieniach. Pyk. Pielęgnacja systemu, informacje o wersji, baza danych nawigacji.
No pokaż mi to. Dobra, dobra, już, już pamiętam. Trzeba tutaj wyjść troszeczkę i tu sobie do góry wjechać w aktualizację systemu. Pyk. O, i teraz widzicie, że tam pięć procent sobie już przeleciało z tej aktualizacji. No i trzeba mu tu dać pewnie z pół godzinki albo czterdzieści minut. E, dobra, wskoczmy sobie gdzieś tam do radia. Tutaj tego akurat nie ma, ale chyba w innych było. Tutaj taki pasek postępu jeszcze się pojawiał dodatkowy, że tam nam pokazywało. Generalnie nic się teraz nie stanie, jeżeli byście nawet wyłączyli e, e, samochód, wysiedli i tak dalej, ale ja sobie tutaj zostawiam na włączonym zapłonie. E, przy okazji podpiąłem sobie prostowniczek, żeby mi tam niechcący czegoś nie przerwało. A jeżeli chodzi o pliki, no to pokażę Wam, skąd je zdobyć, jak je przygotować. Dobra, więc wchodzimy sobie na stronę mibhelper kropka com i tu możecie sobie wpisać numer wersji oprogramowania, jaką macie. No ale powiedzmy, że pominiemy sobie ten krok. Możecie sobie zjechać tutaj na kilka popularnych wersji i wiem, że u mnie jest na przykład M I B dwa High. Można wybierać konkretnie, który model, który region i tak dalej, Volkswageny, Skody, Seaty, Audi. Nie ma to znaczenia, ponieważ te mapki akurat, to co Wam pokażę, wchodzi tak samo do Skody, do Seata, do Porsche, do Audi, do Volkswagena, do Bentleya, do wszystkiego, co ma M I B dwa High, um, czyli Volkswagen Discover Pro, e, Skoda Columbus, no generalnie te najwyższe jednostki w tych samochodach, no nie, nie, nie we wszystkich, bo w, w Audi jest jeszcze High Plus. Dobra, nieważne, jak macie M I B dwa High, to chodzi o te mapy. Jak sobie klikniecie na dowolny, e, firmware tak naprawdę z M I B dwa High, to tutaj jest sekcja mapy, G P S Navigation Maps dwadzieścia pięć na dwadzieścia sześć, Europa pełna, piętnaście gigabajtów. Pobieracie to. Ściągnie Wam się paczka zip. Tę paczkę zip trzeba, no tutaj ją widzimy, nie? Jest paczuszka zip. I tę paczuszkę zip trzeba wypakować. Stworzy Wam się taki folderek z wypakowanym. Wchodzicie do tego folderu i tu są trzy ważne rzeczy, prawda? Macie plik metainfo dwa T X T, folder M I B jeden i folder M I B dwa. I te trzy rzeczy kopiujecie na pendrive'a. Na pendrive'a albo na kartę pamięci, na pusty nośnik, który jest sformatowany systemem plików FAT trzydzieści dwa. Nie N T F S-y, nie X FATy, FAT trzydzieści dwa. I jak sobie to zrobicie? No to tam po rozpakowaniu ma pewnie z osiemnaście giga. Jak sobie to już zrobicie, wysuwacie sobie takiego pendrive'a albo kartę, e, z komputera, idziecie do auta i odpalacie tę procedurę, którą Wam pokazałem. A teraz jeszcze Wam powiem, dlaczego potrzebujecie map i jak sprawdzić, czy te mapy Wam wejdą. No to pliki macie, teraz się upewnicie, że Wam to wejdzie tak naprawdę do systemu. U mnie jest już blisko siedemdziesiąt procent.
Także, tak jak mówiłem, pół godzinki, czterdzieści minut około to trwa. E, aha, no i po co Wam te pliki w nawi-, z nawigacji, skoro i tak używacie Google Maps, y, i tam a, w Androidzie Auto macie Google Mapsy, w CarPlayu tak samo, co nie? Więc mapy w nawigacji tutaj nie są używane tylko do nawigacji, są też komunikowane z całą resztą samochodu. Więc tutaj jest kamera, która czyta znaki drogowe, ale ona nie polega jedynie na tym, co zobaczy, ale również na tym, jakie ograniczenia prędkości są w bazie danych nawigacji. Tak samo aktywny tempomat albo utrzymanie pasa ruchu, one polegają na tym, co ma nawigacja w sobie i dzięki temu macie tak zwany predykcyjny aktywny tempomat, który na przykład mimo ustawienia prędkości na dziewięćdziesiąt na godzinę, jeżeli będziecie sobie jechać tam jakimiś krętymi drogami, on widzi to, że ta droga jest kręta i będzie zwalniał do innych prędkości albo będzie utrzymywał prędkość legalną przy okazji tego, że ustawiliście sobie tam maksymalną na większą, co nie? Także te dane nawigacyjne są tutaj używane nie tylko do tego, żeby Was prowadzić do celu, ale też do tego, aby ten samochód trochę inaczej się zachowywał. Chyba też światła są predykcyjne, tak mi się wydaje, że zbliżając się do skrzyżowań, jeżeli samochód ma świadomość tego, że zbliża się do skrzyżowania, to potrafi doświetlać zakręty. Dobra, nieważne. Em, teraz tak, żeby wgrać sobie tutaj te mapy, jeżeli macie Volkswagena, to e, luz. Tam e, fabrycznie dostaje się licencję dożywotnią, że tak powiem, i wchodzi wszystko zawsze. Ale jeżeli macie samochód typu Audi, Porsche, w Seatach chyba też, w Skodzie chyba też, nie jestem teraz pewien, potrzebna Wam jest licencja Lifetime, która, mm, którą można wrzucić sobie przez More Incredible Bash. Pokażę Wam po prostu, jak sprawdzić, jaką macie licencję, a o samym narzędziu More Incredible Bash robiłem chyba filmik po angielsku, także jak coś, to um, odwołujemy się do tamtego filmu, a teraz Wam tylko pokażę, w jaki sposób zobaczyć coś zainstalowane. Chodzi o to, żeby wejść sobie do ukrytego czerwonego menu. W Audi z racji, że mamy ten panel, to jest kombinacja klawiszy, ale w Skodzie, w Volkswagenie, w Seacie po prostu przytrzymujecie przycisk menu tam przez trzy cztery sekundy. Tutaj sobie wychodzimy. Jesteśmy tam w menu głównym i teraz to dam do przodu, a to dam do tyłu. Mam nadzieję, że mi to e, nie przerwie tej naszej aktualizacji. Trzymam tak około trzy sekundy. Jesteśmy w ukrytym menu Engineering. Aktualizacja jest niedostępna, bo teraz jest prowadzona przez e, e, inną aplikację, ale tutaj wchodzimy sobie w system i wchodzimy w kody odblokowania. E, w Volkswagenie, w Seacie, Skodzie to będzie się nazywać kody F E C Swap. Generalnie musicie znaleźć listę kodów, która będzie wyglądała mniej więcej w ten sposób. Chodzi o kody zainstalowane. Więc tu widzimy, że mamy różne kody, które nam, nam pozwalają używać CarPlaya, Android Auto, tam Bluetootha, systemu rozpoznawania mowy i tak dalej. I tutaj mamy kod, który był fabrycznie w tym aucie, to jest kod na nawigację i ten kod, jeżeli dobrze pamiętam, uprawniał do aktualizacji gdzieś tam do roku dwa tysiące dwudziestego. To jest samochód z rocznika dwa tysiące szesnastego przez siedemnaście i chyba dostał fabrycznie trzy lata aktualizacji.
Ale jak zejdziemy sobie niżej, to widzicie, że tutaj mam dorzucony kod z końcówką E E, ten zero dwa trzy zero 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 E E. On uprawnia nas tak naprawdę do aktualizacji, no nie powiem dożywotnich, no ale ten samochód nie przetrwa tylu lat. To jest chyba do dwa tysiące siedemdziesiątego roku, tak mi się wydaje. I to jest kod, który jest tutaj potrzebny, aby wgrywać te mapy. I widzicie, że jest obok napisane, że jest legalny, czyli on działa. A żeby ten kod uzyskać, no to tak jak mówiłem, najlepiej skorzystać z narzędzia More Incredible Bash, który oczywiście gdzieś tam linkuję, łącznie z anglojęzycznym filmem, jak tego narzędzia użyć. Dobra, żeby wyjść z tego menu, w Volkswagenach, Skodach, Seatach wystarczy nacisnąć cokolwiek. No tutaj macie problem, bo widzicie, trochę utknęliśmy. I żeby wyjść, wychodzimy tak samo jak weszliśmy, czyli to do przodu, to do tyłu. Trzymamy przez około trzy sekundy. Pyk, pyk, pyk. I jesteśmy z powrotem, nawet radyjko się włączyło. E, wejdźmy sobie jeszcze teraz tu. Zobaczmy, czy nam się aktualizacja przypadkiem nie przerwała. Idzie. Macie mapki za darmo, wystarczy Wam pendrive albo karta S D, przynajmniej trzydzieści dwa gigabajty. Formatujecie systemem plików FAT trzydzieści dwa, pobieracie mapy z linka, wypakowujecie, kopiujecie na kartę lub na pendrive'a, wpinacie do auta, odpalacie aktualizację, czterdzieści minut, w tym czasie możecie sobie odkurzyć auto, posprzątać pod maską i macie wgrane nowe mapki. Ja Wam za chwilkę pokażę, jak to tutaj wygląda po aktualizacji. sto procent, kółeczko postępu się kręci i słychać deszczyk. I o! Weszło, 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 weszło. No i pięknie. Został domyślnie zaktualizowany. No to co? Zrobię sobie jeszcze zdjęcie do miniaturki może. I będziemy mogli nacisnąć OK. Zobaczymy, co się wtedy stanie. Pyk. I... I co? I już? I to tyle? Więcej nic nie trzeba. No to naciśniemy nawigację. I działa rzeczywiście. Są mapki. Są mapki. A jak tutaj? Też są mapki. No dobra, no to widzieliście, procedura jest dość prosta. Może jeszcze sprawdzimy, czy to są te mapy, co trzeba, co nie? Eee, menu, ustawienia, lewa szuflada, pielęgnacja systemu, informacje od wersji dwadzieścia pięć na dwadzieścia sześć. Tu gdzieś jeszcze była baza danych nawigacji, dwadzieścia pięć na dwadzieścia sześć. Słabe ładowanie akumulatora. Prostownik mi się wyłączył. Dobra, kończę. Wszystko macie w opisie. Instalujcie, powodzenia. Jakby coś piszcie komentarze, to postaram się Wam pomóc. Nara.